Kontrola etykiet to bardzo złożony temat. O co dokładnie chodzi? Już tłumaczę. O ile kontrola etykiet w trakcie produkcji jest standardem bezdyskusyjnym, o tyle kontrola etykiet w miejscu ich przechowywania już nie. Często bagatelizuje się kontrolę etykiet w miejscu ich przechowywania, a to duży błąd. A więc jak powinna wyglądać ta kontrola? Otóż etykiety powinny być przechowywane w miejscu, gdzie dostęp do nich jest ograniczony. Tylko upoważnione osoby powinny mieć do nich dostęp i nikt inny. Pomieszczenie to powinno być zamknięte, a etykiety wydawane powinny być po wcześniejszym ich przeliczeniu. Zanim etykiety zostaną wydane, odpowiednia dokumentacja powinna być wypełniona i czytelnie podpisana przez obie strony, czyli osobę wydającą i osobę odbierającą. Na dokumencie tym, poza sprawdzeniem, czy właściwe etykiety zostały wydane, powinna być zapisana również wydana ich ilość, czyli ile dokładnie etykiet zostało wydane osobie, która po nie przyszła. I analogicznie, kiedy zwracane są etykiety, należy zapisać, ile etykiet zostało zużytych podczas produkcji i ile zostało. Bilans powinien się zgadzać. W zależności od wielkości produkcji może być dopuszczony mały margines błędu, choć dąży się do zerowej tolerancji. A jak to wygląda w Twoim zakładzie? Czy dostęp do etykiet jest ograniczony? Napisz w komentarzu. A jeśli zainteresował Cię ten temat, to zachęcam, zaobserwuj mój profil. Na kanale tym omawiam standard BRC i podaję gotowe rozwiązania, jak go stosować w praktyce.